Dzień dobry, Przemysław Bagniński, program Detox. Zapraszam Państwa dzisiaj na krótki komentarz odnoszący się do Australian Open. I od jakiegoś czasu wszyscy fani tenisa, do których i ja prywatnie się zaliczam, żyją skandalem związanym z kwestią Novaka Djokovica. Ja prywatnie przyznam, że jego stylu gry nigdy specjalnie nie lubiłem i to delikatnie mówiąc, jednak trzeba mieć szacunek dla jego osiągnięć i trzeba powiedzieć, że jest potraktowany przez władze australijskie w sposób haniebny. Dzisiaj jednak odniosę się do innej sytuacji, która odbiła się mniejszym echem. Jest, myślę, dosyć zabawna, mimo że jej wydźwięk jest poważny. Chodzi o sprawę Bernarda Tomica, jednego z australijskich enfant terrible tenisa. Proszę zobaczyć nagranie.
In the next two days, I will test positive. I'm telling you. I'm telling you. I will buy you dinner if I don't test positive in three days. Otherwise, you buy me dinner. I cannot believe nobody is getting tested. They're allowing players to come on the court with rapid tests in their room. Come on. To see, yes. No official P C R testing.
Jak widzieliśmy w nagraniu tym, Bernard Tomic w trakcie przerwy w czasie meczu mówi, że prawdopodobnie będzie miał pozytywny wynik testu na COVID. Potem, zwracając się do sędziny, proponuje jej formę zakładu. W sensie, jeśli faktycznie będzie przetestowany na ten koronawirus pozytywnie, to wtedy ona ma mu kupić obiad. Jeśli by było odwrotnie, no to on wtedy jej kupi obiad. I można powiedzieć, że ta forma dosyć nietypowego zaproszenia na kolację, bo taki ostateczny byłby wynik w jedną lub w drugą stronę, wskazuje na pewien dosyć absurdalny element związany z całą aferą zezwalania na uczestnictwo w turnieju Australian Open. W przypadku Djokovica mieliśmy sytuację, w której zdrowy zawodnik nie je, może być dopuszczony do turnieju z uwagi na to, że nie przyjął preparatu. Za to osobnicy, którzy ten preparat przyjęli, do turnieju są dopuszczani i nie są testowani P C R, mimo że niektórzy tacy jak na przykład właśnie rzeczony Bernard Tomic by sobie życzyli takiego testowania. Wprawdzie są przeprowadzane szybkie testy, pewnie antygenowe w pokojach, ale widocznie ich skuteczność, ich trafność stoi pod znakiem zapytania. Można powiedzieć, że zawodnik prawdopodobnie miał wynik negatywny, a potem okazało się, że faktycznie był zarażony wirusem spars, e, SARS-C o V dwa, a mimo tego uczestniczył w meczu, który przegrał. No ale aktualnie jest chory i leży w swoim pokoju. Tutaj możemy sobie zadać pytanie, jak wypaczyłyby wyniki całego turnieju masowe testy P C R? Ilu zawodników by odpadło? Poza jednym z przedstawicieli Australijczyków, czyli gospodarzy, odpadł też z uwagi na zarażenie koronawirusem inny Australijczyk, Nick Kyrgios, też słynący z kontrowersyjnych zachowań. Tutaj możemy widzieć, jak absurd tej sytuacji deformuje sportowy aspekt Australian Open, który w tym roku chyba trudno będzie traktować poważnie.
Pozostaje też, też bez odpowiedzi pytanie, co z tą kolacją czy obiadem, na który Bernard Tomic zaprosił panią sędzię. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do oglądania pozostałych programów z cyklu Detox, które są moim komentarzem. Przemysław Bagiński, pozdrawiam widzów.